PRL kabaretowo. Do telewizji. Tu pewna uwaga. Ten krótki tekst powstał na zamówienie prowadzącego audycję telewizyjną w latach 70. pana Ernesta Bryla, żeby w ciągu 5 minut napisać satyryczny tekst o telewizji. Oczywiście napisałem, nikt tego nie wygłosił, a miał go głosić pan Olgierd Łukaszewicz, jako młody aktor wtedy. No i oczywiście tekst się nie znalazł, bo nie mógł się znaleźć. Do telewizji. Telewizjo, pocieszycielko, jesteś autorytetem, wieszczem, samym życiem. Jesteś ponad wątpliwość wszelką naszym najlepszym towarzyszem. Budzisz nadzieję, chwalisz, informujesz, burzysz krew w żyłach, krzyczysz baczność. Miodem płynące czasy anonsujesz, które się już niedługo zaczną. Jaka ogromna w tobie siła, całą uwagę naszą skupiasz. Chcemy, byś zawsze nas kształciła, a ty tak często nas ogłupiasz.